Hello there! Witajcie w kolejnym odcinku z Hadesa.
Bid you welcome to the vanguard of the underworld.
E, W ostatnim odcinku graliśmy czachą, która mi się chyba nie podoba. <laughs> Nie wiem, nie potrafię nią kompletnie grać. Zostaliśmy ost- ostry.
Going.
Bardzo ostry, jak kebab. Taki u Araba. Ostry w pierdziel.
No pressure.
Więc mam nadzieję, że tym razem pójdzie chociaż trochę lepiej.
That you got there, eh?
Eee, yeah. Będzie to.
Whew, that's hot.
Całkiem dobre ulepszenie. E, w ogóle nie zastanawiałem się jakoś bardzo nad tym, nawet że wziąłem Hestię do tej broni, ale yeah, to był dobry wybór. I od razu dostaliśmy upgrade, który pozwoli nam po prostu atakować permanentnie tym, więc całkiem git. E, ogólnie potem spróbowałem jeszcze raz użyć tej czachy, ale poszło mi jeszcze gorzej niż za pierwszym razem. Mimo że miałem naprawdę fajny build i było to w stu procentach moją winą, ale we, we not gonna talk about that.
Area clear.
To, to nie, nie była niczyja wina, to oponenci są po prostu zbyt silni. Yy...
Phase shift.
Spowolnienia. Nice. Jak się tego używa?
Together we shine.
F K, dobra. As you require. Order over everything. Dobra. Yy... O, dobra. Jest dużo życia. I fajne, i fajne bonusy.
That barrier's back.
Dobra. Pierwsza rzecz, młotek. Najbardziej O P przedmiot. Uła, dobra. Yy... Młotek, co ma młotek? Podtrzymasz tak specjalny, no właśnie, przy tym minus dziesięć czy mniej? A to jest inny atak specjalny. Pociski wstrzymane przy pomocy ataku specjalnego wirują wokół ciebie. Atak specjalny wywołuje plus jeden płomień. Eee, wszystko to jest takie sobie.
Burn brighter in the end.
Eh, takie sobie to. Wolałbym osobiście do tych podstawowych ataków ulepszenie jakieś. Ale jak się nie ma co się lubi, to się nie ma nic.
Uh-oh. The path of stars.
O, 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 indeed. Co to było? Okej, zobaczmy. Urok utrzymuje się plus sekundę, po użyciu uroku otrzymujesz do końca tej potyczki obrażenie zmniejsza. Uuu, jest. Um, urok ładuje się automatycznie. Po użyciu uroku otrzymujesz zmniejszenie o pięć procent. Urok otrzymuje zmniejszone obrażenia po uroku.
By grace I
Jak najbardziej. Mniejszy wpierdziel oznacza większa szansa na przeżycie.
Some coins.
Dobra.
To the it's been all right.
Lepszy unik. Za każdym razem, gdy otrzymasz trafienie, możesz uniknąć wszelkich obrażeń. dwadzieścia procent? Jak najbardziej. Ribi.
Dobra. Żyćko.
Sister.
Hello.
Appreciate it's really true about the fates. That Crow.
How can you be so...
So what if we
Dobra, e, co masz? Wrogowie znajdujący się na obszarze twoich czarów mogą otrzymać obrażenia krytyczne od twoich ataków. Po trafieniu atakami lub atakiem specjalnym otrzymujesz samonaprowadzającą strzałę. Co jakiś czas. Dobra, ale nie będę nawet tego czytał, to jest zbyt O P do tej broni.
My strength is yours. Good hunting.
Dobra.
Hear me.
Jest w miarę stabilnie. Ataki specjalne wywołują podpalenie, zyskujesz życie i manę, lecz wyrzekasz się dar lepszy unik. Nie. Na, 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 na.
Infinite possibility.
Krąg ognisty, czary wywołują podpalenie, gdy biegniesz sprintem, zyskujesz większość pocisków. Tak, atak specjalny powoduje również wystrzelienie ognistego pocisku, ale zużywa... Dosłownie będę prawdopodobnie tego używać tylko i wyłącznie dlatego, że wystrzeliwuje ognisty pocisk. Dobra. Co tam masz piękne? Mm, ataki specjalne co jakiś czas wywołują wybuch. Koncentrujesz się i dostajesz armor. Dobra, to mi daj.
The forge of the heavens.
Mm, o, możemy wejść dalej. O, będzie można zrobić zamówienie. Nice. O, jeszcze mogę wzmocnić dar. Ej, yo, dobra. Warto, warto było. E, odzyskiwanie many wezmę.
Excellent stuff.
Jak to ulepszyłem wystarczająco bardzo, będę mógł po prostu spamować bossa autoatakami. Z tego nic nie chcę. Nawet nie będę zużywał pieniążków. Się mogą przydać na później. O, tu jest jeszcze otwarte. Hello.
Shamblers.
Nice. Dobra.
A lightning sigil.
Może dostanę coś pod damage, bo dalej nie mam nic pod damage. Ataki specjalne wywołują wyładowanie. Na czar sprawiają, że dostajesz. Koncentrujesz się przez nawet twoje... O, yes, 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 yes.
Not an option.
Nawet nie ma znaczenia, że to ma niski poziom. Będziemy bić po prostu czystą ilością obrażeń. Mamy strzały i ten cusiek od Zeusa, który zadaje dodatkowo jeszcze obrażenia. Dobra, mamy naprawdę ogromne obrażenia, jeśli chodzi o ilość obrażeń, ale nie zadają same w sobie dużo. Więc trzeba będzie trochę zagrać ostrożnie, ale powinniśmy bić dużo obrażeń.
Prepare, fishy.
To, co powiedziałem, miał sens, prawda? Okej. God damn it. Dobra, unik. Dobra, miałem bonus do spowalniania przeciwnika ataków i, i działał definitywnie.
Need to recharge.
Myślałem, że nie działa, ale, ale teraz widzę, jak działa w rzeczywistości.
No minimalnie ogarniam troszeczkę jego ataki teraz. Powiedziałem minimalnie. Zawsze to jest tak, że jak się mówi, że coś się potrafi, to zaraz ci pokaże, że gra, że nie potrafisz. Złośliwość rzeczy martwych i tak dalej. Ale Jezuniu, ale potężny damage. Podobuje mi się to. Bardzo mi się to podobuje. Jest naprawdę solidny. Nawet nie straciliśmy teraz życia, więc jest potencjał, żeby dojść dalej gdzieś.
Hmm.
Kotek. Is he a friend?
Again?
He is a friend. Dobra, czyli teraz muszę szukać. Powiedziałbym coś <laughs> bardzo wulgarnego. Cieszę się, że tego nie powiedziałem. Dobra, we go again.
Take me away.
Sorry.
That's that.
Transformuj.
The messenger.
Hello, Hermes. O, nice.
Set.
Dobra, to jest bardzo przydatne. Większość wrogich pocisków porusza się wolniej. O pięćdziesiąt procent. Może będę w stanie cokolwiek uniknąć. To jest może, ja, ja nie kraczę teraz. Ja, ja wiem, że to jest mało prawdopodobne.
Cat.
Regeneracja regeneracją, ale wciąż.
Path of stars.
Zobaczmy. To nam daje przezwyciężenie śmierci całkowicie doładowuję twój urok, jeśli nie jest gotowy. I guess. Urok utrzymuje się dodatkowo przez sekundę, dodatkowo przez sekundę.
There at last.
Draw for now.
Dobra, czy, czyli dodatkowo dwie sekundy do spowolnienia wszystkiego. Z trzech sekund to w sumie całkiem sporo.
Look at what I found.
Ej, dobra.
In the name of Hades.
To będzie mogło boleć. O, co to? Zyskujesz premię do mocy ataków i moców specjalnych. Każdy posiadany ogień. A ile ich mam? Obecnie dwa. Dobra, w sumie, czemu nie?
Focus, Mel. The shrines of Lord Hermes that I've seen around the surface.
Jo, co tam?
I noticed they take offerings of gold as well.
Nice, dobra.
Then may business be good.
Eee, rozmowa, a ja się z nią nie miałem bić? O! To po prostu był sklep, jeszcze, to nie jest jeszcze boss.
Tree.
Nice, dobra.
There you are, Our Lady Hecate.
Hello.
I couldn't agree more.
Hello. Hello. Tak, wszystkie efekty zdrowia, losowo dobierasz jeden z nieaktywnych kart arkanów, powiększa moc. Różne zdolności kobiety są tej nocy potężniejsze. To mnie średnio interesuje. Tak naprawdę zdrowie jest najbardziej interesującą dla mnie rzeczą.
That is your will.
Tak naprawdę.
A fishing point.
Ryba. Uuu, okej. Na spokojnie, na spokojnie.
Lord Charon's ship.
Więcej many, czy... Czy stać mnie obydwa? No obydwa mnie stać, dobra, to nieważne.
On my authority.
Eee, ataki co jakiś czas wybuchają, zyskujesz premię do zdrowia w oparciu o twój limit man. Dobra, wezmę to. Ja, ja wiem, że to nie jest może najlepszy pomysł, bo przydałoby mi się więcej damage'a, ale wydaje mi się, że wystarczy tyle, ile mamy teraz.
Go, Kratos. Nicely done.
A jeśli chodzi o przeżywalność i życie, to mi się przyda dłużej. Więc jeśli uda nam się ją teraz pokonać, to była dobra decyzja. Jeżeli nie, to jestem gamoniem.
Can't always tell if you're stubborn or just plain.
We'll see.
You're standing between. Ah, but we
Dobra, dawaj. Okej, slow-mo. I mniej obrażeń o dziesięć procent. Ej, nie tracimy nawet jakoś mega dużo życia. Jest całkiem stabilnie. Okej.
That does it!
Dobra. Nie jest najgorzej. Uła. Okej.
Aid me.
Nice. Dobra. Czy ja się teraz palę?
Buzz off. For me.
Paliłem się. Ale przeżyłem. Dobra, nie straciłem życia nawet.
Need enacted.
Zapomniałem nawet, że grałem z utrudnieniem. <laughs> I forgot. No tak. A, that, that's the thing, by the way. Dobra, idziemy wyżej teraz. Tutaj jeszcze nie doszliśmy, bo tego nie było.
Climb.
I to jest już Olimp. Nice. W sumie, no tak, Olympic Update. E, dobra. There's that. W takim razie poproszę... Um, co ja bym chciał w sumie? To jest to same, tak myślę. Możemy sobie coś zamówić fajnego? Nie, bo nie mamy pieniędzy. Dobra. To jest zamarznięte coś. Okej, we go into Olimp. Wow, dobra.
At last.
Okej.
Okej.
Okay.
Dobra. Co to jest? Uuu.
Deep breath, Mel. Made it this far, and yet the real climb is just about to start.
Zgadzam się w zupełności. Ja pierdzielę.
The fact they may be much too proud to ask for help, but it's their time of need.
Okej, dobra. Poproszę to w takim razie.
Just have to get from here to all the way up there.
Jump boosting. Uuu, gdzie ja jestem?
Olympian Apollo is defending the mountain. Let me see if I can't help a bit. Wait, why are you attacking me? You leave me little choice.
Okej, dobra. A, bo tu są tuśki obronne pewnie Olimpu, a ja się z nimi biję jeszcze dodatkowo. Świetnie. Nie może być za łatwo. Chciałem powiedzieć, że jest stabilnie, ale nie jest. Dobra, ła. Dobra, młotek.
Automatons apparently are not my friends.
Pociski wokół ciebie nie. Wykonujesz atak dwadzieścia procent dalej, zadajesz trzysta trzydzieści obrażeń. Kiedy podtrzymujesz ataki, poruszasz się i wystrzelisz dwadzieścia procent szybciej. To niech będzie większy damage, większy zasięg, wszystko większe.
Greater strength.
Dobra, okej. Nie wiem, te walki są tak długie przez to, że nie mam obrażeń. Eee... Hmm. Teraz się zastanawiam, czy sobie tego nie wziąć, tak naprawdę. Bo... Bo brak damage'a boli, a to w jakiś sposób ponosi obrażenia mimo wszystko. Chyba tak zrobię.
Right.
Nie do... Nie jest to jakoś bardzo nieprzy... Tak się zastanawiam, bo tu są dwie opcje do wyboru. Są drzwi i jest to. Czy jak pójdę do drzwi, to przypadkiem nie idę dalej, tylko tak jakby... To jest dodatkowo coś, co mogę zrobić, ale nie muszę? Auć. Tarcza poszła się srać. Dobra. Wiecie? Nie, to po prostu idę dalej, dobra. Czyli to nie ma znaczenia jakiegoś dużego. Tu jest coś do wyboru? Nie, dobra. Zobaczmy. Yy, życie poproszę. Dobra, niech będzie ten gwiezdny szlak. Też się może przydać. Chyba nie chcę się bić z potencjalnym przeciwnikiem. Takim lepszym. Wolałbym zachować, chociaż powinienem chyba zobaczyć, jak oni przynajmniej wyglądają.
Olympus, I accept this message.
All right then.
Yes.
Dobra, mówiłem, że będę chciał go unikać, ale... Ale dobra. Między złotem a tym to wolę chyba to jednak.
Wow, you must be Talos. Please tell me you're smarter than the other automatons around here.
Talos. No, he's not.
I'll have to take that as an absolute
Dobra, ale mam na tyle duży D P S, że nie powinno to być jakimś nadmiernym problemem, tak myślę. Dobra, dostaję lekki damage na czoło, ale nie było to bardzo złe. Dobra. A, Talos pokonany.
special delivery.
Dary mi przyblokowały przez chwilę, dobra. Bierzemy je po kolei? Tak, dobra. Co daje finalny? Kiedy używasz urok, masz dwadzieścia procent na zadanie obrażeń krytycznych. O! Otrzymujesz do końca potyczki zmniejszone obrażenia. Robimy tak, tak, myślę. Co było tutaj? Kiedy używasz uroku, poruszysz się, atakujesz trzydzieści procent szybciej. Możemy finalnie iść tam pod to, ale, ale dobre jest to, że mamy kolejne zmniejszenie obrażeń.
One with Selene.
Tak mi się wydaje. Ataki, naciśnienie, wyładowanie. Po otrzymaniu stu dwudziestu obrażeń we wrogów yy, objętych działaniem tego efektu uderza piorun. Czas działania trzy sekundy. Nie. Nie jest to jakoś mega dobre. Yy, czary sprawiają, że pioruny uderzają wielokrotnie jeden raz. To już jest lepsze, ale kurde, słabo trochę z tym. Coś od Hermesa możemy dokupić? Dobra, Gwiezdny Szlak możemy dokupić. A to, że i tak nie ma pieniędzy, to od razu możemy go zawołać. Dobra, pokaż co tam masz. E, trzy. Stać mi akurat na trzy. To możemy zrobić. Za każdym razem urok jest doładowany. Urok ładuje się automatycznie i kiedy używasz uroku, poruszasz się, atakujesz trzydzieści procent szybciej. Nice.
Darkness guide you.
Nice. Dobra.
Clear.
Uła. Ataki co jakiś czas, odskok taki specjalny zadają zwiększone obrażenie pancerzowi. To jest fajne.
Very well.
To mi się może bardzo przydać. To jest nieoficjalne zwiększenie D P S-a. Co to było?
An eagle.
Oreł. Jedne... Nie, to jest wróg. Ja myślałem, że to... Ja lubię orła. Czemu orzeł mnie bije? Dachel? Co to jest za orzeł dziki? Mm, obrażenia pancerzowi plus pięćdziesiąt.
I feel strong. A note says, Hey, M, take what you need for gold. Honor system.
<laughs> Samoobsługa. Nice.
In the name of Hades.
Ataki specjalne wywołują podpalenie. Gdy biegniesz sprintem, nieuchwytny cel. Eee, ataki specjalne niech będzie, ale to... Eee.
To jest piórko. My się będziemy bić z tym orłem, który był wcześniej.
Stop right there.
Bo nie? Co to jest?
Ah, here comes the unexpected wrinkle in my master's plan.
Było blisko.
I know who you are, lost daughter of Hades, and I know that you know who I am. I had a premonition of this very moment.
A to jest ten gościu, któremu nerkę zżerał orzeł.
Lord Prometheus, I presume.
Prometeusz, jej!
You must have premonitions all the time. I'd not heard you were liberated, or that Kronos is the master you serve. Solidarity between titans, then?
Call it a change of heart. I was a coward and a fool, you see, to have sided once with gods against my kind.
What, by leading this reckless assault? I never took you for a coward, but you remain a fool.
Perhaps you're right, but I shall be a victorious fool at least, for I have seen you stand no chance. Kratos attack.
No you. No you. I'm gonna... Fast. Zapomniałem, że mam nieśmiertelność przez chwilę na początku. <laughs> Bullet time. Y, jak z tego wyjść? Jedna... Ogólnie, by the way, Prometeusz to jest ten gościu, który wynalazł ogień i dał go ludziom, według mitologii, z tego co przynajmniej kojarzę. Dlatego wszystkie jego ataki są pseudo, pseudo ogniste, ale... Je. Yeah. What he doing? Woo!
Get back here!
Speed! I am speed! I am speed!
Inferno!
Ouch. Oh shit!
Curse you gods!
Dobra. To trzeba zapamiętać po prostu ataki i nie dawać się im trafić. Shit!
I don't think so.
Uła. Te walki są coraz cięższe. Auć. Okej.
Return to hell.
Okay. Dwa dół, góra, środek. O kurde, ja tego absolutnie nie zapamiętam. Nie zapamiętałem, ale zdodżowałem. Fartem kompletnym. Eee... Jak tego uniknąć? Przepraszam bardzo. Auć.
No more mistakes.
Ła! Nice! Mm.
It would happen.
Uuu.
Yet I could not prevent it, do you see? I could only do...
Silence. Save your tr-
Jezus Maria.
Not my troubles that I mean to save. You, God. I hate you all.
Jezus Maria, ale to było ciężkie. Miałem pełne skupienie przez chwilę. O Jezu. O.
Survived all that.
Jednego ataku, wzmocnienia do podstawowych ataków, by the way.
A gift.
O. Coś jeszcze fajnego tutaj jest może? Nie? Okej. Okay. O.
Thus, the ever-ready princess of the underworld gained the very heights of Mount Olympus to confront an unspeakable horror that awaits. So unspeakable is that horror that it cannot adequately be described, nor even shown. At least not at this time.
Yeah.
All that it offers now is a deep sense of dread and swift return from whence the princess came.
Mhm. Okej.
No!
Okej.
Return to shadow now.
Okej, dobra, będzie jeszcze jeden poziom. Dobra. <laughs> O Jezus Maria. O. Dobra. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye.